<clears throat> Na ostatniej lekcji poznaliśmy, czy nauczyliśmy się formułować zasadę zachowania energii w stosunku do układów makroskopowych. Poznaliśmy wcześniej pojęcie energii wewnętrznej, pracy wykonanej nad układem czy przez układ i ciepła, które jest przekazane układowi lub który układ oddaje swojemu otoczeniu. Wróciliśmy na chwilę do przemian fazowych, żeby spojrzeć na nie z tej perspektywy. No i <clears throat> to, na co chcę zwrócić uwagę, tu mamy H2O najpierw w stanie stałym, potem topnieje, potem w stanie ciekłym podgrzewamy i potem zamienia się w stan gazowy. Co się dzieje z energią wewnętrzną i co się dzieje z ciepłem w takim układzie? No, <clears throat> energia wewnętrzna stanu ciekłego jest na jedną cząstkę jest wyższa niż w stanie stałym. W związku z tym topniejąc, lód pobiera ciepło z otoczenia. No, to jest oczywista obserwacja. No, mniej oczywista obserwacja jest, że jeżeli mamy wodę i zaczniemy ją chłodzić, która znajdzie się w otoczeniu, którego temperatura jest niższa od zera, zacznie się chłodzić, to zamarzając woda będzie oddawać to ciepło otoczeniu. Topniejąc, lód pobiera ciepło z otoczenia, woda zamarzając oddaje ciepło do otoczenia. No i podobnie jest z przejściem fazowym pomiędzy cieczą a parą wodną. Żeby intensywne parowanie, ale każde parowanie tak naprawdę, wymaga dostarczenia ciepła. Odwrotnie, para wodna skraplając się, oddaje ciepło do otoczenia. No, innymi słowy, jeżeli wilgotne powietrze unosi się do góry i unosząc się chłodzi się i w pewnym momencie temperatura spadnie dostatecznie nisko, tak żeby ciśnienie pary nasyconej, czy gęstość pary nasyconej była mniejsza niż gęstość pary wodnej w tym powietrzu, to para wodna zacznie się skraplać. Zacznie się skraplać, skraplając się, będzie oddawać powietrze, oddawać ciepło do tego otoczenia, czyli to powietrze będzie się nagrzewać, zrobi się cieplejsze, albo jeżeli się wznosi, to będzie chłodzić się wolniej. Warto o tym pamiętać, bo to jest jakby bezpośrednia konsekwencja tych praw, czy tych rozważań, które żeśmy prowadzili, dotyczących energii wewnętrznej i od tego, jak ta energia wewnętrzna może ulec zmianie. No i potem jeszcze zrobiliśmy serię doświadczeń, badając różne zjawiska cieplne. No, zaczęliśmy od, wydawałoby się oczywistej rzeczy, od obserwacji, jak ciepło przypływa od ciała o temperaturze wyższej do ciała o temperaturze niższej w takim styropianowym kubku, w którym czasem sprzedaje się zupę, półlitrowym takim pojemniku. W środku naleliśmy do niego zwykłej zimnej wody z kranu i wstawiliśmy takie naczynko z kalorymetru aluminiowe, w którym znalazła się gorąca, gotująca się woda. No i termometry igłowe wstawiliśmy i do naczynka, i do wody na zewnątrz tego naczynia. No i obserwowaliśmy, jak temperatura gorącej wody w tym naczyniu z kalorymetru spada, a w tym samym czasie podnosi się temperatura wody wokół tego naczynia. Ten styropianowy pojemnik służył nam jako izolacja cieplna, tak żeby wymiana ciepła z otoczeniem była stosunkowo jak najmniejsza. No i z dokładnością, z jaką te termometry wskazują temperaturę, widać było bardzo wyraźnie, że temperatura gorącej wody, kiedy temperatura gorącej wody spada, to temperatura zimnej wody wokół rośnie. To zresztą można było potwierdzić palcem, tak? Wkładając palec do tej wody na zewnątrz naczynia z kalorymetru, można było sprawdzić, że rzeczywiście ona się zrobiła ciepła. Była zimna, a zrobiła się ciepła, podczas gdy gorąca woda tutaj, no to już nie wszyscy chyba wkładali palec, zrobiła się znacznie chłodniejsza. Następne doświadczenie dotyczyło przewodnictwa cieplnego, a tu jeszcze może warto zauważyć, że to naczynko zrobione jest z aluminium. Aluminium jest dobrym przewodnikiem ciepła, także nie stanowiło bariery dla przepływu ciepła z tej gorącej wody w środku do zimnej wody na zewnątrz.
No to potem sprawdziliśmy, jak to jest z przewodnictwem cieplnym. Do szklanki, w której była gorąca woda, włożyliśmy stalowy gwóźdź i drewnianą pałeczkę do ryżu. No po paru minutach tu wyżej gwóźdź się zrobił naprawdę gorący, a drewniana pałeczka prawie nie. No, stąd wniosek, że stal jest dobrym przewodnikiem ciepła, a drewno bardzo słabym. No, znamy to także z życia codziennego, no, na przykład naczynia, kubki, talerze wykonuje się z porcelany. Z jednej strony dlatego, że łatwo je umyć i to łatwo utrzymać higienę, z drugiej strony dlatego, że porcelana jest słabym przewodnikiem ciepła. W związku z tym no, można utrzymać w ręku taki talerz czy kubek z gorącą zawartością. No, wszyscy, którzy jeździli na obozy harcerskie i mieli tam z konieczności metalowe kubki, żeby się nie pobiły, nie potłukły, to wiedzą, że herbata w takim kubku parzy. Tak? Więc no, na ogół on ma jeszcze rączkę, ale jak się chwilę poczeka, to ta rączka też będzie parzyć. O, kolejne doświadczenie dotyczyło mieszaniny temperatury topnienia, mieszaniny lodu i soli. Zwykłej soli, zwykłego lodu w kostkach, który trzeba było pokruszyć starannie, no i dodać do niego soli jak najwięcej, można powiedzieć. Znowu doświadczenie przeprowadzaliśmy w tym aluminiowym naczynku wyjętym z kalorymetru i okazało się, że taka mieszanina lodu z solą topi się, udało nam się osiągnąć temperaturę według znowu termometru, takiego termometru kuchennego, szpilkowego, minus 20 stopni Celsjusza. No i ten pojemnik był strasznie zimny. Ten pojemnik był strasznie zimny, dlatego że tak jak tutaj mówiliśmy o tym, że lód topniejąc pobiera ciepło z otoczenia, no to była czysta woda, lód czysta H2O w stanie stałym. Tutaj dodaliśmy do niego soli, więc temperatura była niższa, no ale topił się intensywnie, otoczenie miało wyższą temperaturę o kilkadziesiąt stopni, nie wiem, w takiej sali lekcyjnej temperatura może wynosić 20 stopni, więc temperatura powietrza, temperatura otoczenia była znacznie niższa, no i on bardzo intensywnie pobierał ciepło. Bardzo intensywnie pobierał ciepło i przez to wrażenie było takie, że ten że to naczynko jest bardzo, bardzo, bardzo zimne. Co notabene ma związek z faktem, że nasze sensory tak zwanej temperatury w dłoniach na przykład są czułe tak naprawdę na przepływ ciepła, a nie na faktycznie temperaturę. I to badaliśmy to też w taki sposób, że przed zanurzeniem tego gwoździa i tej pałeczki w gorącej wodzie, one długo leżały na stole i miały z całą pewnością taką samą temperaturę, bo były w kontakcie z powietrzem przez kilkadziesiąt minut. No a jednak wydawało się, że gwóźdź jest zimniejszy. No właśnie dlatego, że jako dobry przewodnik pobierał ciepło z naszych palców. No i w końcu ostatnie, najbardziej efektowne doświadczenie to polegało na tym, że znowu włożyliśmy to naczynie do naszych pojemników styropianowych, do pojemnika styropianowego, do środka tym razem włożyliśmy tą mieszaninę lodu z solą, a dookoła była woda. No i teraz ten lód z solą, topiąc się, intensywnie pobierał ciepło z otoczenia. No i w rezultacie jak się po pewnym czasie wokół tego naczynia powstał taki pierścień lodu. Ta na zewnątrz. Ta woda na zewnątrz oddawała ciepło, chłodziła się, woda w pobliżu ścianek tego naczynia chłodziła się, aż schłodziła się do temperatury 0 stopni Celsjusza, dalej oddawała ciepło i na samym końcu zamarzła. Więc jak wyciągnęliśmy to naczynko po pewnym czasie, to wokół niego tutaj na zewnątrz był taki pierścień z lodu. No i tą technikę stosowano w czasach, kiedy nie było lodówek, do chłodzenia artykułów spożywczych albo na przykład deserów. Taką metodą można też produkować lody.